O co poszło?
Patrz no, co mi przyszło znosić na stare lata, byle ciura dachu nad głową mi odmawia. A urodziłam się córką szlachcica. Cały folwark do mnie i brata należał.
Co się z nim stało?
Ech, któregoś dnia odwiedził nas wędrowiec myśliwy. Zakochałam się i poszłam za nim. Brat się obraził, że go zostawiam. Ach, nawet mnie pożegnać nie wyszedł. A jak po latach wróciłam w tę stronę, to brata już nie było. A ludzie gadali, że w starym domu jakieś potwory się zalęgły.
Mógłbym się zająć tymi potworami.
Jesteś wiedźminem, prawda? Zwykły człowiek nie byłby tak chętny do pomocy. Ale mnie tam wszystko za jedno, bylebyś był uczciwy. Mój stary dom jest na wschód stąd. Weź to. Jak przepędzisz potwory, tym kluczem otworzysz skrzynkę z moimi oszczędnościami. Są twoje.
A ty? Co z tego będziesz miała?
Wystarczy mi dach nad głową. A jak będzie trzeba, to sprzedam co cenniejsze pamiątki. Ale wiem, że wy, wiedźmini, za darmo nie pracujecie. Dlatego bez zapłaty cię nie wypuszczę.
To o tym folwarku musiała mówić staruszka. No dalej! Folwark ma kilku nowych lokatorów.
Wyglądają jak bliźniaki. Ten chłopak musiał być bratem staruszki.
<coughs> Od bardzo dawna nikt tu nie wchodził. Trup za ścianą. Cóż, zdarza się nawet w najlepszych rodzinach. Mężczyzna musiał mieć około 30-40 lat. Kilka wyrwanych kartek. I tak umieram w ciemności, z głodu i pragnienia, bogowie bądźcie łaskawi.
Dziennik. Trochę sfatygowany. Ktoś tu spisał wspomnienia.
Co tak się gapisz? Nudzi się pokraka.
Wróciłeś. Co z moim domem?
Jest już bezpiecznie. Ale mam też przykrą wiadomość. Znalazłem twojego brata zamurowanego za ścianą. I to.
A więc to Roderick. To mój mąż go zabił na niebiosa.
Przykro mi.
Prawda bywa okrutna, ale czasu nie da się cofnąć. A czy znalazłeś może moją skrzynkę z oszczędnościami?
Nie, może ktoś ją ukradł.
Możliwe. Tyle lat minęło. Ale poszukaj dobrze, innej nagrody nie mogę ci zaoferować.
Tak zrobię. Na mnie już pora.
Niech cię bogi prowadzą. Witaj. Witaj. Jeszcze raz dziękuję za pomoc. Obiecywałam ci nagrodę, pamiętasz? Jest nadal w skrytce w stodole.
Jak sobie radzisz? Mam nadzieję, że potwory nie zrobiły wielu zniszczeń.
Trochę, choć bardziej szkodliwy był chyba czas. Ale nie przejmuję się. To dom, w którym spędziłam młodość. Doprowadzenie go do porządku będzie bardziej przyjemnością niż pracą.
Mam nadzieję, że będzie ci tu dobrze. Bywaj.
Bywaj, Wiedźminie. Uważaj na siebie.
Ciekawe, które drzwi otwiera. Ktoś tu kiedyś mieszkał. Coś tam jest. Jakaś skrzynka. Dolores.